No cześć, cześć. Słuchajcie, ale dzisiaj się sondażowo zrobiło niesamowicie. Ja jestem przerażony. Wy nic mi nie powiedzieliście, ale wy strasznie ufacie panu Sikorskiemu. To aż 40% społeczeństwa mu ufa, a 20% raczej tak, czyli razem 60%. Ludzie! Nikt mi nic nie napisał w komentarzach, jestem naprawdę w szoku. A na drugim miejscu, no nie uwierzycie, kto jest. No nie uwierzycie, ale na wstępie, słuchajcie, <laughs> chciałem wam podziękować, że mnie oglądacie, dajcie łapkę w górę, subka i zaczynamy. No i słuchajcie, na drugim miejscu jest pan prezydent elekt, pan Nawrocki, tak. Na drugim miejscu, zaraz po Sikorskim. Ale Sikorski, no słuchajcie, no 60% społeczeństwa, no nic mi nie pisaliście, no. Ja to jestem naprawdę w szoku, no jestem w szoku, słuchajcie. A jeszcze był dzisiaj nowy sondaż też, kto popiera ruch obrony granic i tym razem ten sondaż robił TVN. To ja wam powiem, że nikt nie popiera. Nikt tego. Dużo bardzo ludzi, to aż ja zaraz tu nie wiem, czy mam to, ale bardzo, słuchajcie, aż 60% ankietowanych uważa, że to jest bardzo złe, co robi ruch obrony granic. Także widzicie, sondażowo się zrobiło dzisiaj, bardzo sondażowo. I ja też jestem zaniepokojony, że wy tak uważacie. No słuchajcie, nie wiem, gdzie oni <laughs> robią te sondaże, kto pyta kogo. Do mnie nigdy nikt nie zadzwoni. Ja nie wiem, dlaczego tak jest, słuchajcie. Czy was też tak omijają niesamowicie? Przecież to jest niepoważne. No. Wystarczy jeden telefon, słuchajcie. Zadzwoniliby i by było fajnie, pięknie. A tak to, kurde, nie wiadomo, do kogo oni dzwonią, z kim oni rozmawiają. Ja jeszcze pamiętam, że, znaczy pamiętam, ostatnio tak Onet robił taki sondaż, nie wiem, jak pamiętacie, że pan <laughs> przyszły, przepraszam, były prezydent Aleksander Kwaśniewski razem z panem Kołodziejczakiem mieli założyć taką firmę, która będzie skupowała zboże od dużych spółek, czyli chodziło głównie o Białoruś, o Ukrainę głównie chodziło i będą u nas handlowali tym, to wtedy nagle Onet też zrobił sondaż i wtedy wy wszyscy nagle ufaliście tylko byłemu prezydentowi. No naprawdę, panu Kwaśniewskiemu. Ja byłem w szoku, no. Ja naprawdę byłem w szoku. A teraz nagle taka zmiana i już Sikorskiemu ufacie. To jest niesamowite po prostu. To jest niesamowite po prostu. I na drugim miejscu pan Nawrocki. No ja gratuluję. Trafne sondaże, na pewno trafne. Napiszcie mi w komentarzach, co o tym myślicie, o takich sondażach i w ogóle. No i czekamy, słuchajcie, czekamy na jutro. <laughs> Na jutro czekamy, no dobrze, na jutro czekamy, bo jutro pełna rekonstrukcja rządu. Kilka osób straci, kilka osób zyska. Oczywiście ten dzisiaj sondaż dla pana Sikorskiego jest dlatego, bo ma zostać wicemarszałkiem. No to wiadomo, jak chce zostać wicemarszałkiem, to <laughs> większa połowa Polaków musi mu ufać. Wtedy będzie lepszym wicemarszałkiem, no. Także Onet to zrobił, żeby mu ufali. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. A co jeszcze ciekawsze jest, słuchajcie, w tym wszystkim, że minister zdrowia odejdzie. Ja będę za nią tęsknił, to fenomenalna babka. Chociaż ona nie miała w planach wprowadzić tego, żeby lekarz do was dzwonił, ale naprawdę fenomenalna babka. Szkoda mi troszkę jej, bo no nie dociągnęła tego, co obiecywała, a chyba nic nie obiecywała, więc Ale i tak nie dociągnęła. <laughs> Także słuchajcie, no dobra, czekamy na tę rekonstrukcję. Trzymajcie się, do jutra.